Cześć wszystkim, mam na imię Valeriia i witam Was na moim kanale, w którym znajdziecie tylko i wyłącznie modne wskazówki, jak wyglądać stylowo i świadomie kompletować swoją garderobę, dlatego koniecznie go zasubskrybujcie. A dzisiaj porozmawiamy o bieliźnie, gdyż właśnie od właściwego doboru bielizny zaczyna się nasz styl i pewność siebie każdej kobiety. Przygotowałam dla Was kilka porad, mam nadzieję, że okażą się przydatne. Dajcie znać. Możecie wyglądać bardzo stylowo ubrane, ale jeżeli pod spodem zakładacie starą, nie wyglądającą za dobrze bieliznę, do tego źle dobraną, to będzie to niestety mówić o pewnych stylowych niedociągnięciach, nad którymi warto popracować. I tak trzeba pamiętać, że bielizna nie jest wieczna i chociaż raz na rok trzeba przeprowadzać tak zwaną selekcję. Czego się trzeba pozbyć? Przede wszystkim wyrzucamy wszystko, co stare, przetarte i wyblakłe. Także bieliznę, która jest źle dobrana, jeżeli chodzi o rozmiar, gdyż powinna Wam pasować idealnie, nie może być ani za duże, ani za małe. Staromodne fasony albo te o niezbyt ładnym kroju, także takie, które nie tworzą kompletu, kiedy na przykład biustonosz nie pasuje do żadnych z Waszych majteczek i na odwrót. Bieliznę w swojej szafie ma każda z nas, ale nie każda jednak zwraca na nią należytą uwagę. Tymczasem stanowi ona przecież bazę naszej stylizacji. Dobrze dobrana sprawia, że ubrania wierzchnie odpowiednio się układają, a my czujemy się atrakcyjnie i komfortowo. Jakie trzy rodzaje bielizny każda z nas powinna mieć w swojej szafie? Dlaczego to takie ważne? Już wyjaśnię. I tak pierwsze to basic. Codzienna bielizna bawełniana. Najbardziej podstawowym rodzajem bielizny jest ta codzienna. Najczęściej wykonana ona jest z bawełny. Jest to naturalny, przewiewny materiał. W przeciwieństwie do majtek czy staników wykonanych z tworzyw sztucznych, zapewnia skórze odpowiednią wentylację. Dlatego też bielizna bawełniana uważana jest za jedną z najzdrowszych opcji. Stąd też polecana jest do noszenia na co dzień. Istnieje wiele krojów majteczek i biustonoszy, które możemy dostosować w wersji właśnie bawełnianej. Do najbardziej klasycznych, podstawowych należą jednak bawełniane figi damskie, a także podkoszulki wykonane z tego materiału. Dobrym wyborem na co dzień będzie też gładki bawełniany stanik. Numer 2. Seksowna bielizna, bielizna erotyczna. Ważnym elementem garderoby każdej kobiety jest też seksowna bielizna.
To, czy będzie to odważna bielizna erotyczna, czy też zwykła bielizna koronkowa, zależy od naszego charakteru i przekonań, upodobań. Warto jednak zadbać o to, aby w szafie znalazł się choć jeden seksowny komplet, w którym będziemy czuć się atrakcyjnie. To ważne dla samooceny i samoakceptacji. I tu oczywiście nasuwa się pytanie, czy tego rodzaju bieliznę możemy nosić na co dzień. To jest kwestia tylko i wyłącznie indywidualna i tak naprawdę to zależy tylko wyłącznie od naszych upodobań. Obecnie wybór rodzaju zmysłowej bielizny z koronki satyny lub półtransparentnych materiałów jest bardzo duży i pozwala to każdemu z nas znaleźć coś dla siebie. Bielizna sportowa. Niezależnie od tego, czy uprawiamy sport profesjonalnie, czy sporadycznie, w garderobie każdej z nas powinna się znaleźć bielizna sportowa. Tego typu ubrania przystosowane są do różnych form aktywności, pozwalają na odpowiednią swobodę ruchu i właściwą wentylację, gdy nasze ciało jest w ruchu. Sprawdzają się zarówno w przypadku sportów wyczynowych, codziennych treningów, jak i lekkich ćwiczeń w domu czy spacerów. Niektóre elementy takiej bielizny możemy z powodzeniem nosić również na co dzień. Jej zaletą jest maksymalna wygoda i prostota. Sportowy stanik czy leginsy mogą urozmaicić naszą garderobę i nadać jej świeży look. Spróbujcie zestawić je z codziennymi ubraniami. Co więcej, nic nie motywuje lepiej do aktywności fizycznej niż właśnie nowy komplet kolorowej sportowej bielizny. Pamiętajcie o tym, że grubość ramionczek, obecność albo brak tak zwanej podpórki, kołyski, szerokość bocznej części majtek ma bezpośredni wpływ przy doborze bielizny. Podstawowe kolory bielizny to czarny, który nosimy do czarnych i ciemnych ubrań, i kolor cielisty, który zakładamy do białej i jasnej odzieży. Pamiętajcie o tym, że biała bielizna z białymi ubraniami nie współgra, gdyż ona w dosłowny sposób odbija światło na sobie i dlatego komplet w kolorze cielistym będzie idealnie pasować do jasnych ubrań, gdyż dopasowuje się do koloru waszej skóry i będzie niewidocznym. A jeżeli jednak lubicie bieliznę w białym kolorze, to wybierajcie te w mlecznym odcieniu, gdyż będzie to zdecydowanie lepiej wyglądać, no nie tak kontrastowo. Jak tylko zaopatrzycie się w bazę składającą się z czarnej cielistej bielizny, to możecie dopełnić ją w inne kolory. Ale dobierajcie je z głową. Pomyślcie, jakiej bielizny teraz szukacie, do jasnych czy do ciemnych ubrań, a jeżeli do ciemnych, to wybierzcie te w kolorze na przykład burgundu, bordo, w szarym czy granatowym. Będzie świetnie pasować.
A do jasnych ubrań wybieramy kolory pastelowe. Bardzo ładnie będzie wyglądać w odcieniu różowym czy brzoskwiniowym, żółtym i mlecznym, jeżeli taki kolor lubicie. Moim zdaniem wasz biustonosz i figi powinny być w komplecie albo chociaż z tej samej podobnej tkaniny i najlepiej także podobnego koloru, jeżeli nie udaje się to chociaż, żeby to był podobny fason. Powiedzmy tak, jeżeli macie na sobie czarny koronkowy stanik i szare bawełniane majtki, no to tak nie działa. Mogą to być bezszwowe, klasyczne figi w połączeniu z koronkowym biustonoszem i łączy je ten sam kolor. Albo na odwrót, kiedy do kompletu w panterkę w czarno-beżowym odcieniu, to wtedy możemy do niego złożyć oddzielny biustonosz w panterkę z czarnymi beżowymi majteczkami albo figi w panterkę z beżowym lub czarnym stanikiem. Co robić, jeżeli macie na sobie niejednolite ubrania? Na przykład czarna koszula i biała spódnica. Jaką bieliznę wtedy wybrać? Tutaj są dwie możliwości. Pierwsze, zakładacie bieliznę w dwóch kolorach, czarny stanik i cieliste majtki. Ważne jest tu, aby były one z jednego materiału i fasonu. Drugi wariant to komplet bielizny w tym samym kolorze i w tym przypadku kolor dopasowujemy do najjaśniejszego koloru naszych ubrań. Dbajcie o wygląd Waszej bielizny, gdyż to ona dodaje nam pewności siebie i jest podstawą naszego stylu. Wasza baza w bieliźnie to podstawa. Niestety wiele uważa ją za niepotrzebną i zbyt nudną, ale jest ona niezbędnym elementem naszej garderoby. Posiadając ją, możemy przejść do następnego etapu, którym jest gra wbrew zasadom. Ale tu trzeba rozróżnić, kiedy to było z niewiedzy, a kiedy byłyście świadome tego nieoczywistego ruchu. Łamanie zasad w bieliźnie jest wtedy, kiedy do białej koszuli czy topu zakładacie czarny koronkowy biustonosz. Nietuzinkowe połączenie albo na odwrót. Pod czarną koszulę zakładacie beżowy koronkowy biustonosz. To jest bardzo szykowne połączenie, dlatego przemyślcie dojrzałość waszego stylu i ocencie gotowość łamania zasad. I jeszcze jedna kwestia, którą chciałabym z Wami poruszyć, to sposób przechowywania bielizny. Oczywiście starajcie się wybierać jakościową bieliznę, gdyż posłuży ona Wam zdecydowanie dłużej i nie zapominajcie dbać o nią ze szczególną uwagą. Zresztą trzeba dbać o wszystkie swoje rzeczy. A jak dbać o bieliznę?
Zacznijcie od właściwego przechowywania. Troska o bieliznę zaczyna się w chwili, gdy ląduje w Waszej garderobie, a jeśli rzucacie ją gdzie popadnie z nadzieją, że po założeniu będzie leżała idealnie, to jesteście niestety w błędzie. Biustonosze, majtki, dodatki do bielizny ze względu na delikatny materiał powinny być przechowywane w odpowiedni sposób, aby nie traciły swojego kształtu oraz prozdrowotnych właściwości. Punkt pierwszy. Uporządkujcie bieliznę pod kątem koloru, rodzaju, częstotliwości noszenia lub okoliczności. Porządek w garderobie ułatwi Wam codzienne przygotowanie się do pracy lub szukanie odpowiedniego stanika, majtek, gdy ma się zbyt mało czasu. Punkt drugi. Nie zgniatajcie miseczek biustonosza, unikajcie składania staników na pół, wywijania ich na drugą stronę oraz tym bardziej zwijania ich w kłębek. Trzeci punkt. Układajcie biustonosze na płasko, swobodnie opierając je o poprzedni model, a w przypadku braku miejsca włóżcie miseczki stanika jedna w drugą lub rozważcie ich wieszanie na wieszakach. Majtki natomiast warto złożyć w dokładny i równy sposób, ponieważ zajmują wtedy dużo mniej miejsca. A odpowiednie przechowywanie pozwoli Wam nie tylko zadbać o bieliznę, ale również uporządkuje Waszą garderobę i oszczędzi Wasz czas. Moje Panie, bielizna okrywa nasze ciało każdego dnia, ulegając zabrudzeniom i zużyciu. Balsamy do ciała, perfumy, pot działa niekorzystnie na delikatny materiał i często pranie powoduje, że traci kolor i szybko się niszczy. Wiele z nas wyrzuca ją do pralki wraz z innymi rzeczami, rzadko spoglądając na metkę dotyczącą czyszczenia. Następnie wyciągamy poprute koronkowe majtki i zdeformowane biustonosze, a tak niewiele czynności trzeba wykonać, aby uzyskać czystą i ciągle nową bieliznę. Pierwszym krokiem jest segregowanie bielizny według jej materiału i koloru. Bieliznę należy prać w wodzie o temperaturze 30 do 40 stopni, a do prania w pracy należy zastosować specjalne woreczki, do których wkładamy biustonosze. Mamy wówczas gwarancję, że nasz stanik nie ulegnie deformacji, a także nie zniszczy się jego części ozdobne. Biorąc stanik, trzeba pamiętać, żeby zapiąć haftki, żeby metalowe zaczepy nie podarły materiału. Białą bieliznę nigdy nie bierzemy z kolorową. Wskazane jest pranie w specjalnych płynach do dziecięcych ubranek, dzięki którym chronimy się przed alergią skórną, a substancje delikatne usuwają zabrudzenia. Pamiętajcie o tym, że styl każdej kobiety zaczyna się właśnie od bielizny. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w następnym.